Żeby udawali się, moi drodzy, do strefy buforowej. Przypomnę, moi drodzy, w pierwszej kolejności kategoria rower inny, dystans mega z numerem 131 Dąbrowski Damian, Bydgoszcz. Z numerem 132 Frąckowiak Waldemar Rewal, 133 Fręch Radosław Szczecin, 134 Górecki Dariusz Słupsk, 135 Gruca Przemysław Kobylanka, 136 Grzelak Dorota Kudowa-Zdrój, 141 Kucharska Anna Pogorzelica, 152 Stalewski Dariusz Gryfice, 159 Zadworna Urszula Gryfice. To jest, moi drodzy, pierwsza grupa, która wystartuje o godzinie 9. Godzina 9, dwie Jóźwiak Leszek, Murowana Goślina, Knaś Krzysztof 139, numer Wrocław 140, Kruczkowska Czesława Trzewiatów, 142 Kucharski Mariusz Pogorzelica, 143 Lubiński Zbigniew Świnoujście, 140.